Ale ja miałam maseczkę, to dlaczego?
W przerwie, tak?
Tak. To dlaczego on was?
A jeszcze przepraszam pana, jaka jest podstawa prawna i faktyczna podjęcia interwencji?
Ja, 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 za, ja za chwilę, za chwilę panu wszystko powiem. Już panu, na, na razie pana pytałem, dlaczego pan miał maseczkę. Artykuł sto szesnaście, paragraf jeden a kodeksu wykroczeń. Kodeksu wykroczeń, nie, nie rozporządzenia, tak jak tutaj pan sugeruje. Mówi o tym, że popełnił pan wykroczenie właśnie z tego artykułu.
Jasne. To znaczy tak, ja już pokazuję, chustkę mam. Szedłem tylko z siostrą, którą jesteśmy rodziną.
Proszę pana, to nie jest maseczka.
Yy, proszę pana, pokazałem panu, maseczkę mam. Maseczka przez wzgląd na to, że przez długi okres była na mojej twarzy.
O, to, co pan zdjął z kieszeni, to nie jest, nie jest dla mnie maseczką.
Proszę pana, nie ma definicji maseczki.
Jest, proszę pana.
I proszę pana, równie yy, są sytuacje, w których funkcjonariusze noszą maseczki różnych firm. Są to maseczki syntetyczne, nie są to maseczki takie jak pana, chirurgiczne, profesjonalne, przystosowane.
A po to, po, co pan ma zasłonięte twarz, usta i nos, to jest jakiś, nie wiem, szal, chusta, nie wiem, <clears throat> nie jest to maseczka.
Proszę pana, jest to moja alternatywa na dany moment, ponieważ moja maseczka zawilgotniała przez wzgląd na to, że wyszedłem na spacer, nie miałem maseczki takiej, żeby zmienić, więc przez wzgląd na kwestię bezpieczeństwa postanowiłem nasunąć jakikolwiek materiał na usta i nos zasłaniając, nie stwarzając bezpośredniego zagrożenia dla osób w moim otoczeniu.
Dobrze. Ja słucham. Dobrze, rozumiem. To, co pan nazywa y, nasunięciem na twarz, zrobił pan, jak zatrzymaliśmy się radiowozem i w momencie, kiedy widział pan, że nie ma pan w ogóle zasłoniętych ust.
Zgadza się, ma pan rację, zrobiłem tak, jasne, dlatego tłumaczę panu.
Dobrze, będzie, będzie pan mógł sobie to wyjaśnić ewentualnie w sądzie.
Szedłem z siostrą, tłumaczę panu jako funkcjonariuszowi, który też powinien rozważyć sytuację i potencjalne zagrożenie występ, występujące w danym momencie.
Jasne.
Szedłem z siostrą, wokół nas nie ma żadnej osoby, nie było żadnej osoby postronnej, której zagrożenia moglibyśmy stwarzać, więc uważam, że nic złego nie zrobiłem.
Dobrze, tak ma pan prawo uważać. Jest to według pana miejsce publiczne, chodnik, pod stadioną.
Jest to miejsce publiczne. Jest to miejsce publiczne.
No i tyle.
Uważam, że jest to miejsce publiczne, ale trzeba też rozważać sytuację, nie było żadnej osoby postronnej.
Jest to miejsce publiczne.
Musiałem zdjąć na chwilę, wie pan, jest dzisiaj wysoka temperatura i też jest coś takiego, takie prawo jak stan wyższej konieczności, który jednoznacznie wskazuje na to, że jeżeli ja się duszę i jest mi źle, a nie stwarzam
Tak, tak, tak.
Nie było słabo.
zagrożenia, poświęciłem dobro kosztu niższego kosztem dobra wyższego, jakim jest moje zdrowie i życie.
Ma pan prawo do własnego zdania, nikt tutaj panu tego, nikt tutaj panu tego zdania nie będzie.
Jasne, dlatego panu, dlatego tutaj panu mówię, jaka jest moja wersja.
Wszystko się zgadza?
Dane są w porządku? No, dane są w porządku?
Mi było słabo, dlatego sobie ściągnęłam chwilę.
Ale siostra, tak jak mówię panu, ta sama sytuacja co u mnie. Po prostu nie stwarzamy zagrożenia, stan wyższej konieczności, przez wzgląd na nasze zdrowie i życie, biorąc pod uwagę, tak, ale chcę, żeby pan wiedział, bo pan jako funkcjonariusz ma też obowiązek rozważyć sytuację.
Pan to mówi. Kilka razy. Ja, ja wiem, no ja to zrozumiałem, proszę pana, ja zrozumiałem.
Ja pana pytałem, ja wcale nie chcę tego robić, nie nagrywam pana, bo uważam, że pan robi coś złego.
Może, może pan nie nagrywać, nie ma żadnego problemu.
Chodzi o to, że musi być jasny pogląd sytuacji. Jakie zagrożenie? Przepraszam, wszyscy państwo obecnie podejmujecie interwencję, dzień dobry, czy tylko zabezpieczacie?
Proszę pani.
A, zabezpieczacie.
Proszę pani.
Wszyscy? To jeszcze poprosiłbym, a pan ma tutaj imiennik, tak? Starszy sierżant.
Ja, ja się panu przedstawiłem, jeszcze raz mam to zrobić?
A imię? Jakie nie? Ja...
W związku z zaistniałym wykluczeniem w dniu dzisiejszym nakładam na pana mandat w wysokości stu złotych. Może pan odmówić przyjęcia mandatu. Zostanie sporządzony wniosek o ukaranie do sądu w Radzyniu Podlaskim. Jednocześnie informuję pana, skoro już pan chce wszystko mieć nagrane, może pan na mnie złożyć zażalenie do miejscowego prokuratora na sposób wykonywania czynności. Chce pan coś jeszcze wiedzieć?
Nie, dziękuję, to wszystko.
Jeżeli chodzi o panią, pani tutaj?
Może pouczenie chociaż na pierwszy raz.
Pana adres?
Może chociaż pouczenie pierwszy raz, proszę pana. Niech pan będzie...
Nie no, panowie muszą podjąć decyzję w zależności zawsze zagrożenia jakieś.
Ja już decyzję podjąłem, proszę pana.
Ja rozumiem, tak.
I dlatego ja pana pytam, czy, czy mandat w takiej wysokości pan przyjmuje, czy też nie?
U siostry nie słyszałem tylko że decyzji. Y nie przyjmuję, odmawiam przyjęcia mandatu, uważam, że nie stwarzałem żadnego zagrożenia.
Odmawiam. Czy poda pan, czy poda pan numer telefonu do prowadzącego postępowanie, żeby się z panem skontaktował, bo skoro pan jest zamiejscowy, to na pewno będzie problem z tym, żeby przyjechać na przesłuchanie.
Wie pan co? Jasne, jasne. Tak, na pewno będzie problem przez wzgląd na to, że pracuję. Wie pan co? Yy, nie jestem...
Znaczy poda pan, czy pan nie poda?
No nie podam numerów, bo wie pan, to jest teraz, te dane wszędzie wyciekają przez wzgląd na bezpieczeństwo dane osobowe. Wy i tak macie wszystkie moje, które wam są wystarczające. Żeby mnie...
Dlatego pytam, czy pan poda?
Nie, jasne, no wie pan co, no niestety przez wzgląd na tę obawę.
Dobrze, dziękuję panią.
Pani mówiła, że miała maseczkę. Miałam maseczkę cały czas. To było mi chwilowo słabo i zdjęłam po prostu, ściągnęłam. Teraz też bym wolała.
Jak, jak ja jak zatrzymałem, to pani maskę miała na ustach, natomiast pan nie, nie dość, że miał maskę, to jeszcze nie miał, nie miał nawet tego szala.
Miałam. Ale pierwszy raz proszę, dajcie pouczenie, no bądźcie ludźmi.
Ale nie...
Dobrze.
Zróbcie to ładnie.
Jeżeli, jeżeli chodzi o pana, tak jak powiedziałem, zostanie sporządzony wniosek do sądu o ukaranie. Pani miała tą maskę założoną w tym momencie. Pani popełniła wykroczenie. Chce pan coś zapytać jeszcze?
Nie, dziękuję, wszystko. O, jeszcze jakby pan mi przypomniał yy, nazwisko.
Aspirant to.
Dziękuję panu ślicznie, miłego dnia państwu życzę, do widzenia.